Witajcie na kanale Elektronika i Gadżety. Dziś akcja modyfikacja. Zmodyfikujemy sobie prawie nową lutownicę z mocy sześćdziesięciu do stu watów. Czy to się uda? Zapraszam na film. Miernik już jest wpięty, interesować nas będzie tutaj moc. Ona na pewno skoczy mocno, lutownica jest zimna. Tutaj jest wszystko poskręcane. Wcześniej ją ustawiłem maksymalną temperaturę. Moc powinna skoczyć, a później zejdzie i mniej więcej będziemy wiedzieć, jaką moc pobiera, żebyśmy mogli porównać do tej drugiej grzałeczki. Mam nadzieję, że wszystko widać. Ach, to zabezpieczenie tutaj. No. O, widzieliście, jak skoczyła moc, ale to nie szkodzi. Czekamy, aż się ustabilizuje. Ustawiłem pięćset dwadzieścia stopni. Około czterdziestu watów pobiera. Zjedziemy sobie trochę z temperaturą. Jedziemy sobie czterysta dwadzieścia. Widzicie, spadło. Pobór spadł. Czuć już, że się nagrzewa. Tutaj nie miga. No i pobór prądu spada. Spróbujemy sobie mniej więcej sprawdzić. Włączymy sobie ten laserek. Ja spróbuję tu trafić jakoś, czy w ogóle jest jakaś szansa, żebyśmy sobie to zmierzyli, czy nie bardzo. Ten miernik liczy do tysiąca prawie stopni, ale może nie udać się tego zrobić tym miernikiem. Czy będzie, czy nie będzie? Słuchajcie, no nijak nie chwyci tego. Około stu stopni pokazuje, więc to jest nic. Odpinamy to, poczekam chwilę, aż ostygnie, rozbieramy, zobaczymy, co tam w środku jest i wymienimy sobie grzałeczkę i zobaczymy, jaki prąd, jaki, jaka moc będzie pobierana. To na razie odsuwam, czekam, aż wystygnie. Lutownica jeszcze troszeczkę ciepła, ale myślę, że możemy ją odkręcać. Żeby wymienić czy to grot, czy grzałkę, wystarczy rozkręcić tutaj, ściągnąć tą osłonkę, odkręcić, możemy sobie to podnieść troszeczkę. O, widzicie, tu jest jeszcze jedno zabezpieczenie. Trzymając tu, odkręcamy to, to idzie troszeczkę ciężej.
I mamy dostęp do naszej grzałki. A tu jeszcze ma taką osłonkę termiczną. Jest grzałeczka i grzałeczka jest wsuwana. Więc żeby... Ok, jest ok. Żeby ją wymienić, teoretycznie wystarczy tylko wysunąć grzałkę i wsunąć nową. Jak widzicie, ona jest praktycznie niezużyta, bo jej prawie w ogóle nie używałem. Eee, wyciągamy. Bardzo długa. Już widać różnicę. Patrzcie na to. Różnicę. Po prawej macie starą, po nowej, le, po lewej nową. Eee, średnica jest taka sama, chociaż no, troszkę grubsza jest ta setka. Czy to w ogóle zadziała? To jest pytanie. To jest dobre pytanie, ale rozbierzmy sobie dalej. Teoretycznie tak. Powinno zadziałać. Może się spalić. To jest możliwe. Odkleimy sobie to. Dawaj. Aż przyklejemy. Z tego względu, że tutaj sterowanie jest pewnie triakiem jakimś. No to będzie bezpośrednio przez jakiś P W M, kontrolę tej temperatury. Są śrubeczki. Eee, przez jakiś P W M kontrola temperatury będzie robiona, no, jakiś triak. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. Jeszcze, jeszcze, jeszcze nie rozbierałem takiej lutownicy, ale zawsze musi być ten pierwszy raz. Ona powinna nam się na pół otworzyć. Czy tak będzie? Czy nie? Zatrzaskak jakiś jest. Musi chyba to ściągnąć. No i ściągniemy, założymy sobie później. To jest taka gumeczka, żeby się po prostu... Też jako izolacja termiczna trochę działa tutaj. E, ok. Otwiera się, patrzcie. Jest. Jest. No i tu będzie jakiś triaczek pewnie. E, o, pytanie, czy włożymy, bo popatrzcie, czy będzie to widoczne. Jak cienkie są ostrość. Tu, w tym miejscu przychodzą nasze styki i te są dość cienkie, te są grube. Hmm. Czy to wejdzie? Nie wiadomo. No nic tu więcej ciekawego nie ma. O, jest wyświetlacz na gumkach. Popatrzcie, gumeczki przewodzące.
To ciekawe. Mam nadzieję, że później złożymy tak, żeby to świeciło z powrotem. No dobra. No i tu wiele nie ma. No jest jeden układzik, który steruje całością. I to wszystko. Dwa switche. Jest tutaj jednoomowy rezystor. Jakieś zabezpieczenie pewnie. Albo mierzenie prądu. No nie wiem, ciekawe. Dobra. Zobaczmy sobie teraz, czy nam wejdzie. Czy nam to wejdzie, czy nam to nie wejdzie. Wchodzi. Na styk. Ale jaja. Weszło. No weszło. A tu jest, popatrzcie, tu jest coś ciekawego. Coś tu jeszcze dochodzi. Interesujące. Tutaj jakiś trzeci. Trzeci. A, popatrzcie na to. Ten pin tu, on powinien być do, e, do nie do uziemienia, tylko do ochronnego przewodu podpięty. W kablu nie mamy ochronnego, ale jest taka możliwość. To pytanie, z czym to się później miałoby łączyć, bo nie bardzo wiem. No tu raczej się nie połączy. Musiałaby być jakaś sprężynka, która by dotykała w środku tej całej obudowy. No ciekawe. Dobra. To będzie krótki film. To albo zadziała, albo nie. Załóżmy sobie to z powrotem. Mniej więcej tak to było. Czy to się jakoś rusza? Coś tam się rusza. Teraz delikatnie. Wypadnie ten ekran, czy nie wypadnie? Nie wypada. Tutaj jest taki ząbek. Zakładamy za ząbek i składamy całość. Mniej więcej widać, że jest ułożone dobrze. No to jest istotne, bo wyświetlacz nam nie będzie świecił później. Że nie, nie będzie się wyświetlać nic na wyświetlaczu. No dobra. Skręcamy i podpinamy. Dzisiaj szybka akcja, modyfikacja. Za bardzo nie mam czasu, więc tu też nie będziemy rozwodzić. Spali się, to się spali. Przeżyje, to przeżyje. Mam nadzieję, że ten wyświetlacz będzie nam coś pokazywał, bo jak nie, to będziemy musieli rozkręcać jeszcze raz. Na razie skręcę sobie tak delikatnie. Nie przyklejam jeszcze tej tu maskownicy. To założymy, albo wiecie co? Zakręcimy sobie to. Boję się, żeby nie uszkodzić tej. W ogóle to byśmy sobie jeszcze przetarli. Dobrze byłoby ją przetrzeć jakimś alkoholem, bo dotykaliśmy paluchami. Będzie tłusta. Jak wiadomo, tutaj temperatura zadziała. Zakręcamy.
Ok. To sobie lekko dosuniemy już. O, dawaj. Dobrze, siedzi. No i nasz grocik. Nie przymierzyłem, czy on będzie... A, właśnie. Czy on będzie pasował średnicą. Często sobie czyśćcie ten. O kurczę, nie dałem osłonki. Muszę to rozkręcić. Eee, często sobie czyśćcie tutaj, bo potrafi się sypać ten grot i tworzyć tutaj taką powłokę. Będzie wam gorzej grzało wtedy. Jeszcze raz odkręćmy. Założymy sobie tą osłonę termiczną. Tak jak była. O, ona chodzi, nachodzi lekko na, na te styki tu. I dokręcimy sobie jeszcze raz. Te grzałki nie, to jest zwykła grzałka, tutaj nie ma polaryzacji. E, link nachodzi fajnie. Link do e, aukcji, z której kupiłem, będziecie mieć w opisie filmu, tylko pamiętajcie, jest do wyboru kilka. Są na dwanaście woltów. E, są różne mocy. Są na sto dziesięć woltów. Wybierzcie taką do waszej lutownicy. Zaraz zobaczymy, czy ta będzie ok. Bo tutaj nie sądzę, żeby była jakaś tutaj, nie ma żadnej przetwornicy, więc ona będzie na dwieście dwadzieścia. Dobra. I teraz to sobie odłożymy. To sobie podkładamy. Nasz mierniczek, to na chwilę przełożę. Nasz mierniczek widać? Widać. I pytanie. Zrobimy tak. Tak, tylko że jak to wyłączę, to nie będziecie mieć światła chwilę. No nic, na żywca. Wpinamy na żywca. Jak szczeli, to i tak będziecie widzieć. O, tak dam, żeby było widać wyświetlacz. I tak zgaśnie światło, ale nagrywać będzie dalej. Power! I co? Ło, sto dwadzieścia siedem watów. Jest. I popatrzcie, stabilizuje się. trzydzieści. Stabilizowało się ładnie. Był ten strzał taki duży, ale jest ok. Możemy teraz sobie zjechać z temperaturą trzysta pięćdziesiąt. Weźmiemy sobie zaraz cynę. Zobaczymy, jak to łapie. To zeszło całkowicie.
W miarę studzenia będzie po prostu utrzymywać się ten pobór mocy. Dobra, wezmę cynę, zobaczymy, jak to działa. Nie wziąłem sobie podstawki, ale położymy tak. Mamy cynę, mamy coś, co nam odbierze temperaturę. No, pięknie topi. Pięknie. Patrzcie na pobór mocy. Jak to ustawić, żebyście dobrze widzieli. O, widać. Tylko ja teraz nie widzę. Trochę odbierzemy. No, a popatrzcie, praktycznie nic. Nic nie odbiera. To co? Przyklejam to i przechodzę teraz na tą lutownicę. Zobaczymy, jak ona się będzie... Ale lata coś w środku. Powiem wam. Chyba niedokręcone. Złapało temperaturę, trzeba dokręcić. No ale teraz już nie łapiemy paluchami, bo to już jest gorące. E, po prostu jakimiś cążkami dokręcimy sobie jeszcze troszeczkę. E, naklejamy i koń-, kończymy. To sobie wyłączymy. Sprawdźcie, czy trafia. Trafia. Ok. Mamy to. E, przy okazji, e, jak skalibrować taką? E, bo ona, jeśli macie tą, tą termoparę, możecie przyłożyć i chcecie sobie ustalić idealnie tą temperaturę, wystarczy przytrzymać dwa naraz. Nacisnąć dwa naraz i możecie sobie tu jechać plus. Ciekawe, ile w ogóle można dojechać na maksa. Zaraz zobaczymy. Widzicie, czy nie widzicie? Czy to widać? Ile, ile można... A, to już wam powiem, ile można. dziewięćdziesiąt dziewięć stopni. Maksymalnie w plusie. Możemy zrobić kalibrację, a w minusie, o ile jest taka opcja, zaraz zobaczymy. W minusie mamy taką opcję, leci na dół cały czas. No, a będzie pewnie podobnie. Minus dziewięćdziesiąt dziewięć. Być może, jeśli ktoś będzie chciał sobie, no jeszcze nie na dół. Tak, dziewięćdziesiąt dziewięć. W plusie dziewięćdziesiąt dziewięć, w minusie dziewięćdziesiąt dziewięć. Taką kalibrację możecie sobie zrobić. Ja sobie ustawiam na zero. Mnie to akurat e, no nie rusza, czy to jest dziesięć czy Ileś tam stopni. Jeszcze raz naciskamy i mamy skalibrowaną e, temperaturę. To tyle. Dzięki wielkie za subskrypcję. Zostawcie łapę w górę, dajcie komentarz. E, o, popatrzcie, nie założyłem tego. Dajcie komentarz do tego, czy, czy taka modyfikacja też by Was interesowała, czy może nie, czy w ogóle warto. Moim zdaniem będzie warto, bo jednak odbieranie tej temperatury przez niektóre e, nóżki, takie większe pola, może być naprawdę spore i taka setka nam zrobi robotę. A jak będzie, no to przerzucam się teraz na nią, żeby zobaczyć, co to dało. Zobaczycie to w następnych filmach. Pozdrawiam. Do usłyszenia.